Siemanko, ja jestem Dexsi, a w tym odcinku będziemy grać w Minecrafta, ale jako kurczak. Może nawet uda nam się przejść Minecrafta, pokonując smoka. Zobaczymy, oglądajcie cały film do końca, ponieważ wydaje mi się, że wyszło naprawdę bardzo fajnie i jest on naprawdę bardzo ciekawy. Ale zanim to, to chciałbym Was poprosić o zostawienie suba oraz łapeczki w górę, ponieważ nic Was to naprawdę nie kosztuje, a mnie bardzo motywuje do dalszego nagrywania, a ja już nie przedłużam, bo wiem, że nie lubicie długich wstępów. Zapraszam Was do oglądania tego materiału. Okej, także ja już jestem w Minecrafcie, jak widzicie, naprawdę jestem kurczakiem. Wygląda to przekozacko. Dobra, także może... Ej, bo ja jestem na górze drzewa. Ej, jak ja mam stąd zejść? A, słuchajcie, zapomniałem, że ja jestem kurczakiem i ja nie mam fall damage'u i mogę sobie latać tutaj i nikt mi nic nie zrobi. O, zombiaki. Zombiaki. W ogóle mam też 4 życie, to jest ogromny minus. O, tutaj jest mój crafting, ponieważ wcześniej grałem na tym świecie jako kurczak, ponieważ testowałem tą modyfikację. O, dobra, siema zombiaki, co tam, co tam? Ej, bo mnie prawie wywalnął. O nie, you are getting egg. Dobra, a teraz składam jajko. Jak widzicie, teraz nic nie widzę, jak gdyby mam przyciemniony ekran i po prostu składam jajko, także ten, jeżeli z tego jajka się coś wykluje, to będzie mój taki ziomek i on będzie ze mną ciągle chodził. To będzie takie moje dziecko, także oby się coś wykluło, słuchajcie. Liczmy na to, że coś się wykluje i... Nie, niestety nic się nie wykluło, słuchajcie. Także dobra, ja już nie będę przedłużał i w sumie zbierzemy sobie jakieś podstawowe itemy, ale zanim to, to bardzo bym Was prosił o zostawienie suba na moim kanale. O, jagódki, dobra, fajnie, pożywienie. No i żebyście oglądali ten filmik do końca oraz proszę Was bardzo o łapkę w górę, a ja już sobie zbieram tutaj podstawowe itemki. Okej, słuchajcie, także coś tam zebraliśmy. No ja w sumie bym sobie poszedł do jakiegoś cave'a, także lecę szukać cave'a i zaraz się widzimy. Okej, słuchajcie, także gdzieś się dostałem, no i musiałem kopać dosyć nisko, szczerze powiedziawszy, ponieważ jak widzicie, nawet jest tutaj lapis, już wam go pokazuję, tylko to wykopię. Okej, jest lapis. Zrobiłem sobie również pochodnie, żeby móc tutaj cokolwiek widzieć. O nie, znowu składam jajko, akurat w takim momencie, kiedy chcę wykopać moje pierwsze żelazo w tym odcinku. Dobra, w ogóle muszę sobie skraftować kamienny kilofik. Dobra, oby coś nam się wykluło z tego jajko. No dobra, już, już koniec, koniec rodzenia, koniec porodu. Dajcie mi moje jajko. W sumie i tak mogę podczas tego kopać. Okej, jajko mamy, wykopmy sobie chociaż to żelazo i okej. Jest! Mamy naszego ziomeczka, patrzcie, on będzie za mną chodził. O kurde, siema creeper. Dobra, może tam sobie zaraz zejdziemy. Ale patrzcie, mamy naszego ziomeczka i on za mną chodzi. Ja go mogę walnąć? Nie mogę, no i dobrze. A nie mogę! Przepraszam cię, przepraszam cię, wybacz mi. Wybacz mi, Stefcio. To jest od dzisiaj Stefcio, także Stefcio, wybacz mi, ja sobie kopię żelazo i zaraz zrobimy jakiegoś seta czy coś. Okej, także robimy sobie już hełmik i lecimy do tego creepera, ponieważ no... A, także... Okej. Znaczy, wiecie, ja jestem małym kurczakiem, ale to, że jestem mały, to, że jestem mały, to, że mam tylko hełm żelazny i to, że mam mojego ziomeczka, to nie znaczy, słuchajcie, że ja się nie potrafię bić, także... Ej, czemu ja dostałem fall damage? Aha, dobra, nie wiem. Przecież ja latam normalnie. Także, słuchajcie, to, że ja jestem mały, nie znaczy, że ja nie jestem waleczny i nie umiem się bić. Patrzcie, jeden z was leży, drugi leży, trzeci prawie leży. Ty tam czekaj, czekaj, gościu. Okej? Ej, bo za mną jest lawa! Nie!
A. Dobra, może jestem waleczny, ale no jednak armia zombie i tak jest waleczniejsza ode mnie, albo po prostu jest ich więcej, także mieli przewagę, słuchajcie, liczebności. No i wydaje mi się, że teraz sobie w sumie pójdziemy do endu i spróbujemy zabić smoka jako mały kurczaczek. Oczywiście wezmę itemy z Creative'a, no bo bez przesady, że zbierałbym netherite i no wiecie, po prostu wezmę itemy z Creative'a i zobaczymy, czy da się zabić smoka jako mały kurczaczek. Okej, słuchajcie, w końcu po latach prób zrobienia portalu do endu, który za każdym razem teoretycznie mi wychodził, ale coś było jak zawsze nie tak, co widzieliście pewnie na timelapsie, udało mi się dostać do tego głupiego endu i spróbujemy zabić smoka jako kurczak. No, a. Fajnie, że akurat znoszę jajko w takim mało ważnym momencie, nieistotnym momencie. Co się dzieje? Aha, okej, fajnie, dobra. Mam nadzieję, że teraz pójdę z powrotem do Netheru i uda mi się może teraz być po prostu jakimś mądrzejszym i może akurat uda mi się zabić tego smoka, bo jak na razie tak średnio to wyszło. Dobra, to rozwalone. Smok salata. Ogólnie chciałabym również zaznaczyć, że ja nie umiem grać w Minecrafta. I tyle. Dobra, halo, czy to się rozwali? Czy ja to... O, smoczek zleciał. No dobrze, skoro smoczek zleciał, no to... Aha! Ej, widzieliście to? I co się dzieje tutaj w tym netherze? Coś jest tutaj zbugowane w tym endzie, że mi się nagle pokazuje odwróć, a ja tak naprawdę żyję, także siema, panie smoku. Znaczy ja nie wiem, po co w ogóle go strzelam, skoro i tak nie zniszczyłem tych małych tych, także... Dobra, uff. Już myślałam, że to we mnie trafiło. O nie, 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 nie. O nie, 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 słuchajcie. Ja w sumie sobie teraz pójdę zniszczyć te małe, takie różne wszystkie dynksy i mam nadzieję, że nie zginę przy tym, także no zaraz się widzimy. Na szczęście wziąłem sobie wiaderko wody, więc mogę się jak gdyby, wiecie, tak orobić z tym. No wiecie, o co mi chodzi, także no ja idę to niszczyć. Okej, słuchajcie, także ja już tutaj jestem i ja biję smoka, tak? Biję go? I czemu mi ten smok znika? Czy ja go biję? Jezu, ale to jest w ogóle głośne. Tak, biję go, dobra, essa! Lecimy z tobą, gościu, tak, o, zniszczyłem te wszystkie głupie wieże. Okej, dobra, na spokojnie. Ej, no kurczak mi zasłania ekran! Aha, bo ja i tak spadam, haha, no i co? Co teraz? Co teraz? Co teraz, kozaku, smoku? A i tak na wszelki wypadek, jakby się coś zepsuło, wolę ten. A, dobra, panie smoczku, kozaku, ty to mnie możesz wywalać w sumie, ja i tak tutaj jestem...
kozakiem i nic mi nie zrobisz. Ezie ty. Dobra. Słuchajcie, w imię mojego kompana Stefcia pierwszego, który zginął walcząc ze mną z hordą zombiaków na początku filmu, zabiję tego smoka. To będzie... Ja po prostu pomszczę go, słuchajcie, bo nie ma innej opcji. Ale czy ja naprawdę mam aż takiego zeza? Dobra, smoku, weź, nie bawmy się już. I tak dobrze wszyscy wiemy, że cię zabiję, bo nie ma innej opcji. Po prostu chodź tu do mnie i tyle, bo nie chce mi się z tobą bawić, ty. Patrzcie, ale go trafiłem, patrzcie, pasek schodzi, więc ja go ciągle trafiam, ale lamus, patrzcie, tu z netherite'owego mieczu, hop, pyk, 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 co mnie bije? No i zginąłem, słuchajcie, także lecimy znowu do endu i może teraz go zabijemy. Okej, słuchajcie, także oficjalnie rozpoczęła się trzecia próba zabicia tego durnego po prostu. O, i co, zleciałeś teraz? I co? I co, teraz też taki mocny? Bum, bum, bum. I czemu ty mi znikasz? Co, tak się boisz, że uciekasz? Kurde, i serio, on mi znika. Ja go nie biję. Dobra, wiecie co, ja po prostu muszę to zrobić tak. Aha, dobra, to jest to zbugowane, okej. Dobra, zawsze pamiętam, że się za szyję tak się jakoś tu ostawało? Na tych speedrunach tak robili i go bili. O, dobra, bije. Bije, dobrze, dobrze, już ma poniżej połowy. Jest... A! Fajnie, fajnie, ale dobra, ja go wciąż mogę bić, wciąż go mogę bić. To, że składam sobie jajko akurat teraz, kiedy zabijam bossa w Minecrafcie, to nie ma znaczenia. O, coś mnie walnęło, to ja może sobie zjem złote jabłko, tak na wszelki wypadek, dobra. I może akurat... O, 3 jajka mam już, Jezu. Kompan, kompan. Jest, mamy ziomeczka, dobra, ty jesteś Stefcio drugi. O kurde, Stefcio, dobra, uwyżyjesz. Już myślałem, że ci ten głupi smoczek zabił, dobra, na szczęście nie. Ale czy ja mógłbym w siebie trafić? Czy ja mógłbym? Dobra, dziękuję. Coś tam chyba trafiłem. Dobra. O kurde, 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 byku! A, smok endu mnie zabił. Znowu, dobra, słuchajcie. Czwarta próba. Teraz nam się to uda. Dobra, kozaku, chcesz się ze mną mierzyć? No to proszę, proszę. O nie, no i zabiłeś Stefcia drugiego. Naprawdę, naprawdę, słuchaj. Nie powinieneś być z siebie dumny. Wszystkich zabijasz. Ja cię chcę raz ciebie zabić, a ty, kurde, już zabijasz moich przyjaciół 50 razy, mnie też. Także, o, masz za swoje. No, ale czy ja mogę go bić? Okej, dobra. Jest, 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 jest! Słuchajcie, oficjalnie jako kurczak. Jest, dobra, żyję, już się wystraszyłem. Oficjalnie jako kurczak, nie wiem w ogóle, czemu to się tak wszystko buguje. Przeszedłem Minecrafta, dobra, ja jestem najlepszy, słuchajcie. Naprawdę, jestem z siebie dumny. Znaczy wcale to nie jest tak, że wziąłem sobie przecież itemy z Creative'a i w sumie nieważne. O, patrzcie, tam mamy takie fajne itemy. Ej, ale będą napisy końcowe, czy nie? Wow, ale tu się expa zbija, ja zapomniałem. Dobra.
Nie wiem, nie będzie chyba napisów końcowych, fajnie. Aha, bo ja muszę tutaj wejść, tak? Tak to działa? Tak, tak to działa. Dobra, słuchajcie, ja z tego miejsca serdecznie dziękuję wam za oglądanie tego materiału. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapeczkę w górę. Naprawdę nagrywałem to bardzo długo, ponieważ budując sam portal męczyłem się pół godziny, ale dobra. Ja już się będę z wami żegnał. Lajkujcie, subskrybujcie. Do następnego materiału i cześć, pa pa!